Proszę, kto z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
Ponownie Ryszard Styczyński. A pani profesor, sprawa C. Oparła pani narrację na sprawie C 119/15. Pani profesor, dziękuję za wykład. Pragnę dodać, że oparła pani swoją narrację na sprawie C 119/15, w której spółka HK Partner po wydaniu wyroku przez SOKiK z nałożeniem kary 27 tysięcy złotych przekształciła się własnościowo w partner spółka z o.o., o czym jest napisane w orzeczeniu, w opinii rzecznika. Jest to o tyle ciekawe, że właśnie usłyszeliśmy przepis, jak obejść wyroki SOKiK-u. I ja bym chciał tutaj zadać pytanie, jak tą ocenę, którą od pani usłyszeliśmy, także z instrukcjami dla sądów i jak mają postępować i co im za to grozi, jak to rozumieć na przykład w świetle przekształcenia Brebanku, który posiada wpisane klauzule w rejestrze klauzul niedozwolonych, na spółkę mBank, która jest zupełnie nowym ciałem, to się stało w 2013 roku. Czy w świetle tego firma mBank nie poniesie odpowiedzialności na przykład za posiadanie wpisów dotyczących tak zwanego ubezpieczenia niskiego wkładu własnego? Dziękuję bardzo.
Nie powiedziałabym, że dobrze zrozumiana. Możliwe jest ukaranie karami pieniężnymi przez UOKiK inny podmiot, zastosowanie klauzul wpisanych do rejestru. Na szczęście system się zmienił, więc my mówimy w zasadzie o sprawie przeszłej. Niestety przez 10 lat ten rejestr będzie obowiązywał tak, jakby był częścią kodeksu cywilnego, z czym nie mogę się zgodzić, zwłaszcza w świetle poglądu, że to są bezwzględnie zakazane postanowienia, czyli SOKiK nam napisał prawo zobowiązań, tak, w kodeksie cywilnym. I w związku z tym chciałam powiedzieć, że jeżeli prezes UOKiK-u przeprowadzi postępowanie, oceniając klauzulę mBanku, tak jak pani twierdzi, to może nałożyć karę. Co wynika z tej opinii, które było zadaniem naukowym dla mnie na tę konferencję, żebym omówiła ewentualną odpowiedzialność w świetle tej opinii, tak? Więc proszę nie dziwić się, że oparłam się na tej opinii oraz na całym innym orzecznictwie Trybunału.
Tak, ale sama opinia... Tak?
Więc ten drugi podmiot, jeżeli wobec niego będzie wszczęte postępowanie dotyczące kontroli abstrakcyjnej tego wzorca i ono skończy się negatywnie, to może być też nałożona kara.
W tej opinii chodzi o to, żeby nie karać innych przedsiębiorców na podstawie tego, że wobec wcześniejszych przedsiębiorców ocena ich wzorców wpisała na przykład do rejestru, że zakazane jest używanie postanowienia, że sądem właściwym w rozstrzyganiu spraw będzie sąd siedziby miasta Sopot. Co może powiedzieć konsument pochodzący z Sopotu, Gdańska i Gdyni, który chce skorzystać z takiego postanowienia? A więc jest to wciąż możliwe, niemożliwe jest według rzecznika utrzymywanie takiego systemu i jest to sprzeczne, chciałam powiedzieć, z dyrektywą dotyczącą tych zbiorowych praw, która jest uzupełnieniem dyrektywy o nieuczciwych klauzulach umowy. Czyli źle wprowadzono w zasadzie tą drugą dyrektywę, ponieważ ona nie wymagała, komisja to rozważała w sprawozdaniu nawet, czy nie zmienić prawa Unii Europejskiej, ona nie pozwala na to, żeby skutek jakby związany z ten erga omnes jako tej klauzuli, czy naruszenie praw zbiorowych, mógł dotykać przedsiębiorców, którzy nie występowali w postępowaniu wszczynanym na przykład przez jakieś stowarzyszenia, tak? Tu o to chodzi. Więc cały czas ten bank, w przykładzie, który Pan mówi, może być ukarany pod warunkiem, że jego wzorzec będzie z nim jakby tutaj jakby w jego możliwościach obrony proceduralnej, uwzględniania zarzutów uwzględniany, tak?
Tak, i to... Czyli w świetle tej interpretacji mBank może aktualnie ignorować wszystkie zapisy rejestru, które były wpisane 5 lat temu.
Nie, to nie jest tak i w tej opinii też tak jest, że w większości przypadków przedsiębiorcy nie powinni ignorować tego, co jest w rejestrach, chyba że mają naprawdę sytuację taką, że jeden przepis, jedno postanowienie wzorca jest no super rażące dla konsumenta, ale 9 innych jest super korzystne. Równowaga jest w kontekście, tak, ustalana. Albo, co dotyczy na przykład biur turystycznych, konsument kupuje ze zniżką 80%, tak? Czyli to, co właśnie Trybunał dopuszczał we wcześniejszych orzeczeniach. Czyli jeżeli zapłacił wynagrodzenie czy cenę, która uwzględnia taki rabat, to jego sytuacja nie jest jakby nierówna w sensie materialno-prawnym, czyli jakby dopuszcza się, to trzeba zbadać jakby w kontekście sytuacji, to co od rana mówimy, tak?
Tak, tylko przepraszam, jeszcze tylko jeden wątek.
To może być tylko jeden.
W przypadku, tylko domknę. W przypadku przekształcenia banków, które stały się bardzo masowe, tak naprawdę, gdy spojrzycie Państwo na rynek banków w Polsce, praktycznie chyba wszystkie banki przekształciły się w ostatnich latach z A na B, z X na Y. I to jest coś, czym powinniśmy, dzięki wykładowi pani profesor, powinniśmy zadać pytanie, jaki teraz jest los konsumentów i ich umów. Tak? To pod rozwagę teoretyków i praktyków prawa to pozwolę sobie dać.
Kwestia przeniesienia obowiązków z decyzji administracyjnej na nowy podmiot, tym się zajmują specjaliści z prawa administracyjnego i ja tutaj jakby nie chciałabym wchodzić w szczegóły, bo nie jestem specjalistą z prawa administracyjnego.
Dziękuję bardzo.
Może pan.
Bardzo proszę.
Czy udzielenie rabatu 80% zezwala na
Ja przeczytałem opinię.